W ostatnim wakacyjnym wyjątkowym wydarzeniu, pikniku rodzinnym w Puławskiej Marinie, wpisującym się w cykl Weekendlowe Puławy, organizatorzy gościli niezwykłych partnerów. Dla przybyłych w niedzielę popołudnie gości Centrum Nauki Kopernik i Edukacja 3.0, którzy przyłączyli się do przedsięwzięcia, wzbogacając inicjatywę o fascynujące doświadczenia naukowe, przygotowali szereg niezwykłych eksperymentów i doświadczeń naukowych. W trakcie pikniku, który zamknął wakacyjne spotkania rodzinne, dodatkowo uczestnicy mieli okazję wziąć udział w ekologicznym konkursie zorganizowanym przez Zakład Usług Komunalnych w Puławach. Dzięki tej rywalizacji dzieci i młodzież mogły pokazać swoje zaangażowanie w ochronę środowiska.
Jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Marinie Puławy na pikniku familijnym w ramach Weekendlowe Puławy. Jest z nami przede wszystkim Centrum Nauki Kopernik z pokazami naukowymi oraz z warsztatami. Jest z nami Edukacja 3.0, z którą możemy się przenieść w wirtualną rzeczywistość, Zakład Usług Komunalnych z grą edukacyjną. Jest także stanowisko budżetu obywatelskiego, gdzie możecie się dowiedzieć, na jakie projekty będziecie mogli zagłosować już za kilka dni. Jest z nami także klub sportowy Wisła Puławy, gdzie najmłodsi, ale jak widzę nie tylko najmłodsi, chcą sprawdzić swoje umiejętności w piłce nożnej. Będzie oczywiście piana party, czyli to, co wszyscy lubią najbardziej, trochę dla ochłody, trochę dla zabawy, z OSP Włostowice. Bardzo Wam dziękujemy za to, że spędziliście z nami kolejne weekendlowe już te wakacje. Za nami 8 potańcówek, 3 wydarzenia w Marinie Puławy, jedno kino samochodowe. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy się razem bawić w wakacje i spędzimy je tak samo na wesoło, na tanecznie w przyszłym roku. Przed nami zakończenie lata. 10 września widzimy się pod halą sportową Grupa Azoty Puławy, gdzie wystąpi Gwiazda Wieczoru, czyli Beata Ibaim.
Pełna atrakcji i pozytywnej energii zabawa trwała aż do godziny 20.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.